Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejna rozmowa dnia w naszej telewizji sądeckiej, a gośćmi moimi i Państwa są Alina Marek, dyrektor Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej. Witam serdecznie.
Witam, witam Państwa.
I nauczyciel bibliotekarz pani Anna Krawczyk. Witam.
Dzień dobry.
A rozmawiać będziemy o tym, co mieliśmy w ostatnim czasie, z czego mogliśmy skorzystać, jeśli chodzi o Pedagogiczną Bibliotekę Wojewódzką i o tym, co przed nami, bo przed nami też mnóstwo atrakcji. Biblioteka w tym roku obchodzi jubileusz siedemdziesięciolecia, siedemdziesięciolecia swojego istnienia. I z tej okazji tych aktywności, działań, eventów było rzeczywiście bardzo dużo. Większość z nich oczywiście skierowanych do, do czytelników, do osób, które korzystają na co dzień z waszej oferty. Przede wszystkim chyba promocja czytelnictwa i promowanie tego, żeby nowe osoby zachęcać, nie tylko te najmłodsze, nie tylko uczniów, nie tylko przedszkolaków, ale także tych, którzy być może gdzieś w ostatniej przestrzeni nie mieli czasu na to, by wziąć książkę do ręki.
Tak, zgadza się. Największą wartością dla nas, dla bibliotekarzy, dla pracowników biblioteki jest rozwój człowieka i promowanie czytelnictwa jest naszym obowiązkiem, bo przecież pracujemy w Pedagogicznej Bibliotece Wojewódzkiej, natomiast taką nadrzędną wartością jest dla nas rozwój człowieka, dzieci, młodzieży, nauczycieli, rodziców. I to, co robimy, robimy właśnie po to. Zapraszamy do udziału w konferencjach, w konkursach. Bardzo dużo tych wydarzeń faktycznie organizowaliśmy w tym roku, w roku jubileuszu siedemdziesięciolecia biblioteki. I nawet jeśli to są ogólnopolskie tematy, jak w ostatnią sobotę Narodowe Czytanie Ballad i Romansów, to Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka przy ulicy Jagiellońskiej sześćdziesiąt jeden zorganizowała to w ten sposób, że czytelnicy, pierwszych siedemdziesięciu czytelników, którzy odwiedzili naszą bibliotekę w sobotę i bądź wypożyczyli, bądź zapisali się do biblioteki jako nowi czytelnicy, otrzymali w prezencie specjalne wydanie Ballad i Romansów, właśnie siedemdziesiąt książek z okazji jubileuszu siedemdziesięciolecia. I to są takie nietypowe działania, których celem jest rozwój człowieka poprzez promocję czytelnictwa.
Ale tak obiektywnie rzecz ujmując, powiem, że zaistnieliście mocno w tym roku.
No, bardzo nam na tym zależało, bardzo nam na tym zależało, ponieważ y, żyjemy w trudnych czasach. Książka często bywa ostoją, bywa przyjacielem, bywa po prostu taką wartością, do której możemy się odwołać. Nie musimy przeżywać własnego życia od pierwszych do ostatnich dni, bo przecież w połowie tego życia, albo wcześniej, albo trochę później, możemy przeczytać biografię jakiegoś znanego człowieka, bohatera, autorytetu i Być może niektóre decyzje, niektóre kroki stają się łatwiejsze, bo już był człowiek, który przeżył podobne sytuacje i zależy nam na tym, żeby mieszkańcy miasta, żeby mieszkańcy regionu przychodzili do naszej biblioteki, żeby otwierali tą bramę do tysiąca prawd, tysiąca ksiąg. Wejście od ulicy Jagiellońskiej sześćdziesiąt jeden to piękna, rzeźbiona, drewniana, drewniana brama, która jest właśnie bramą do wiedzy, do rozwoju, do rozrywki. Bardzo serdecznie zapraszamy i stąd ta nasza aktywność.
No i słynny zabytkowy budynek też zresztą bardzo charakterystyczny i dziś właśnie nawiążemy choćby samą nazwą do tego budynku, bo będziemy mówić o tym, co przed nami w najbliższych dniach, w końcówce tygodnia i w weekend również. Chodzi tutaj o taki piknik czytelniczy pod Ciuciubabką. Dla kogo ta propozycja i co Państwo będziecie oferować, tak najpierw w telegraficznym skrócie?
W telegraficznym skrócie piknik trwa dwa dni. Piątek od godziny dziesiątej, ale zapraszamy już wcześniej, jeśli ktoś dysponuje czasem, od godziny dziesiątej do godziny siedemnastej i w sobotę od godziny dziesiątej do godziny piętnastej. I tutaj kieruję zaproszenie do nauczycieli, do uczniów, do rodziców. Zapraszamy na opowieści z bębnami i hałasami. Zapraszamy do czytania pełnego marzeń. Zapraszamy na rodzinne warsztaty, obrazkowe czytanie. Warsztaty prowadzone są przez specjalistów, przez pedagogów, terapeutów, którzy też poszukują takiego sposobu komunikacji z czytelnikami, który jest ciekawy, bo też te czasy są dynamiczne, więc jeśli czytamy z hałasami i bębnami, to mamy zamiar właśnie takimi narzędziami i tymi hałasami trafić do wrażliwości i być może zachęcić czytelników, żeby skorzystali z naszych zasobów. Jeśli chodzi o rodzinne warsztaty, mamy zamiar zachęcić rodziców i przekonać, że w związku z tym, że nadchodzą jesienne i zimowe wieczory i zasiądą przed różnymi platformami, nie używając nazw, żeby oglądać swoje ulubione seriale czy filmy, to chcemy zachęcić rodziców do takiego postanowienia przednoworocznego, żeby taką proporcję sobie ustalić, zapisać na lodówce.
Długie, niestety.
Na przykład jeden obejrzany na tej popularnej platformie filmowej film to dziesięć minut czytania dla swoich dzieci i rozmowa o tej książce. Więc wszystko, co robimy, służy temu, żebyśmy się mogli rozwijać, żeby nasi czytelnicy mogli się rozwijać, żeby rodziny były bardziej zintegrowane i to też jest cel pikniku. Pierwszy dzień bardzo hałaśliwy, pełen warsztatów, warsztaty drukarskie, warsztaty czytania, warsztaty opowieści. Natomiast drugi dzień Oprócz atrakcji bardzo piknikowych, czyli popcorn, wata cukrowa, zjeżdżalnie, malowanie twarzy, balonikowe zwierzęta, również mamy atrakcje dla całych rodzin i koleżanka, pani Anna Krawczyk, koordynuje to wszystko, co wydarzy się w soboty, a będzie to niezwykła atrakcja i już zapraszamy całe rodziny.
No właśnie, bo mówimy tutaj o grze miejskiej, która będzie miała, tak jak pani dyrektor wspomniała, miejsce w sobotę, bo piknik oczywiście choćby z samej nazwy jest czytelniczy, czyli niesie ze sobą walor edukacyjny i ten cel chyba jest edukacyjny przede wszystkim. No ale to tak jak też pani dyrektor tutaj wspomniała, to jest prawdziwy piknik, czyli niemożliwe, żeby obeszło się bez balonów, fotobudki i innych tego typu przyjemności. Natomiast to, w czym mogą wziąć udział całe rodziny i to jest oferta skierowana rzeczywiście do większych grup, to jest ta gra miejska Wyspa Tajemnic.
Tak, to już czwarta edycja Gry Miejskiej. Zapraszamy rodziny z dzieciakami do, do wspólnej zabawy. Będzie się, dużo będzie się działo. Biblioteka w tym dniu zmieni się w e, bajkową krainę. Bibliotekarze też będą <laughs> bajkowymi postaciami. Znowu będziemy wspólnie bawić się, trochę się powygłupiamy, pośmiejemy, sprawdzimy, sprawdzimy zręczność, zwinność. Będzie to taka alternatywa, forma spędzania czasu z rodziną. Jak ktoś nie wie, czym jest gra miejska, na pewno pamięta z dawnych czasów, czym są podchody.
No właśnie, o to chciałam zapytać, bo to, co to jest ta gra miejska?
Więc, więc to będzie taka, taka gra, tak, to taka, jak ktoś kojarzy z dawnych czasów podchody, to, to jest taka rozbudowana wersja podchodów.
To jest w plenerze się to odbywa oczywiście.
Więc rodziny z dzieciakami dostają mapę, wskazówki i biegają po, po mieście, rozwiązując zadania, zdobywając następne wskazówki.
A one są gdzieś ukryte, te wskazówki, czyli yy, znaczy rozumiem, to nie jest tak, że ktoś tam stoi i nam podpowiada, co dalej.
Nie, mamy pierwszą wskazówkę do miejsca, do którego musimy się udać, prawda?
Aha.
Tam bajkowa postać da nam zadanie, które trzeba wykonać i jeśli zadanie będzie rozwiązane prawidłowo, no to dostanie się następną wskazówkę do następnego punktu i aż tak.
I tu rozumiem, jest to po prostu gra ze zwycięzcami, tak? Tutaj będziecie doceniać tych...
Tak, zwyciężają wszyscy, nie ma tak, że zwycięża jedna drużyna, tylko wszyscy mają się dobrze bawić i spędzić fajnie czas z rodziną.
Aha.
I wszyscy zwyciężamy. Nagrody w tym roku funduje nasza biblioteka z okazji jubileuszu siedemdziesięciolecia, ale też na trasie czekają słodkie niespodzianki, za które chcemy podziękować kawiarni Trattoria, lodziarni Miś i kawiarni na Wałowej. A także jeszcze będzie niespodzianka dla maluszków z firmy Ufoland.
A proszę mi powiedzieć, dlaczego taka nazwa Wyspa Tajemnic? Skąd się to wzięło?
Bo w tym roku trzeba będzie ocalić wyspę przed zatonięciem. Więc wiele nie mogę zdradzać, bo szczegóły fabuły dowiedzą się uczestnicy już w sobotę.
Ale w tym roku trzeba po prostu będzie ją ocalić.
Tutaj patrząc na tą nazwę rozumiem, że są jakieś też książkowe, bajkowe inspiracje, tak?
Tak, inspiracje są za, zaczerpnięte z wielu różnych książek, z fantastyki dziecięcej, czy to też młodzieżowej. Miłośnicy tych gatunków na pewno odnajdą, odnajdą te inspiracje w trakcie gry, choćby w nazwach postaci, czy w scenariuszu.
Trzeba się jakoś przygotować do tego, czy, czy nie? Czy można? Każdy może przyjść i każdy może wziąć.
Nie, absolutnie. Każdy może przyjść, każdy, kto lubi się dobrze bawić, prawda? Kto, kto lubi się troszeczkę powygłupiać, pobiegać po mieście. No może biegania nie będzie aż tak dużo, nie ma się coś bać, jak ktoś ma <laughs> słabszą kondycję. Spokojnie, każda rodzina z dziećmi da radę, mogą to być małe dzieci, starsze, nie ma ograniczeń wiekowych. Można zabrać babcię, ciocie. Będzie, będzie wesoło, będzie bajkowo, kolorowo, wesoło.
Przypomnijmy jeszcze godziny, o której powinniśmy się stawić, żeby wziąć w takiej grze udział?
O dziesiątej, ale podkreślę tutaj, że liczba miejsc jest ograniczona, już mamy sporo zapisów, więc jeśli komuś zależy na uczestnictwie, no to trzeba się zarejestrować, bo to jest tylko dla zarejestrowanych.
O dziesiątej. A jak się rejestrujemy? Przychodzimy, aha, telefonicznie, tak?
Dzwonimy, tak, telefonicznie na adres, na, na telefon biblioteki.
Mhm. Czyli przypominamy wszystkim zainteresowanym osobom, jeśli ktoś chce zapisać się na grę miejską, warto zadzwonić wcześniej, znaleźć na stronie, stronę internetową Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej i tam wszelkie informacje na temat gry miejskiej, zapisów yy, znajdziemy.
Tak, konieczna jest rejestracja.
I też pewno na temat pikniku, tak?
Tak, tak. Zapraszamy na naszą stronę internetową. Ja jeszcze raz naprawdę na ułamek sekundy pokażę tą mapę, bo ta mapa jest tajemnicą. Prawie jak, tak, prawie jak w filmach o Indiana Jones.
Czyli zdradzamy tutaj tajemnicę po prostu.
Tyle tylko mogę Państwu pokazać. I teraz wszystkie te mapy zostaną głęboko schowane.
A to ja już się nie powinnam zapisywać, bo ja, ja już tutaj zerknęłam, widziałam to.
Liczę na to, że w ciągu tygodnia pani redaktor zapomni wiele szczegółów, które mogłyby być pomocne.
<laughs> Zapomnę.
Te mapy, jak tylko wrócimy do biblioteki, zostaną głęboko ukryte i każda rodzina, która przyjdzie, żeby uczestniczyć w grze miejskiej, otrzyma mapę, wskazówki, kartę punktów i zaproszenie do dobrej zabawy. Możemy od strony organizacyjnej powiedzieć, że ta wędrówka i zdobywanie kolejnych skarbów, bo tak to będzie wyglądało w, w kolejnych punktach, będzie możliwość zdobycia kolejnych skarbów, Zarówno słodkich, jak i tych, które faktycznie będą służyły temu, żeby ocalić tą wyspę. No więc taka wędrówka mniej więcej potrwa półtorej godziny do dwóch godzin, więc proszę się nie martwić. Potem zapraszamy do siebie na rozdanie nagród, na słodki poczęstunek. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Tutaj jeszcze są inne aktywności, nie tylko gra miejska, jeśli chodzi o ten drugi dzień pikniku, czyli jeśli chodzi o sobotę. Z czego będziemy mogli skorzystać?
Przygotowaliśmy rodzinne warsztaty, bo być może w grze miejskiej będą chcieli uczestniczyć rodzice albo starsze rodzeństwo z młodszym, a pozostałych członków rodziny, ciocie, babcie, wujków, zapraszamy do udziału w rodzinnych warsztatach, ponieważ o godzinie trzynastej trzydzieści, około godziny czternastej, kiedy będzie wręczenie nagród, zakładam, że całe rodziny będą chciały uczestniczyć, oklaskiwać zwycięzców i zrobić sobie zdjęcie w takiej specjalnej, w specjalnie przygotowanej fotościance, w której każdy uczestniczący będzie mógł wziąć do ręki kartę ze swoim nazwiskiem i jeśli wypożyczy książkę, już awansem otrzyma tytuł Czytelnik Roku.
Super. Yy, tak, tak, proszę.
A jeszcze mogę jeszcze coś dołożyć, że dla stałych czytelników, e, którzy będą chcieli wziąć udział w grze miejskiej, e, jest dodatkowa niespodzianka, bonus. Także zachęcamy do zapisania się wszystkich, którzy chcą wziąć udział w grze miejskiej, do zapisania się też do biblioteki, bo będą mieć dodatkowy bonus, którego no nie zdradzę, czym on <laughs> będzie. Tajemniczy, ale, ale warto.
Ale warto.
Ale warto, po prostu niespodzianka dodatkowa.
Yy, jeszcze dwa słowa na temat samej nazwy tego pikniku, tak? Bo pewno nie wszyscy wiedzą, co to jest ciuciu babka. Może ci młodsi nasi widzowie, internauci niekoniecznie, więc powiedzmy, dlaczego piknik pod ciuciu babką, bo ja nawet nie wiem, czy już tak chyba przyjęłyśmy, że dla każdego jest to nazwa znana i powszechna, że nie powiedzieliśmy, gdzie ten piknik będzie miał miejsce, więc co to jest ta ciuciu babka?
No, zaczerpnęliśmy taką nazwę zwyczajową, sięgnęliśmy do takiej tradycji, do dziedzictwa kulturowego, można powiedzieć, Nowego Sącza, ponieważ siedzibą biblioteki jest piękny, zabytkowy budynek naprzeciwko dworca P K S u, stąd wejście z jednej strony od Alei Wolności, z drugiej strony od ulicy Jagiellońskiej sześćdziesiąt jeden. No więc założyliśmy, że dorośli wiedzą, a młodsi, którzy przyjdą, może zapytają i otrzymają taką historię, informację, skąd ta nazwa Ciuciu Babka, i to jest taki dodatkowy walor edukacyjny.
Czyli Pod ciuciubabką piknik, czy to jest, czy on będzie kontynuowany, czy to jest taka idea, która na stałe się wpisze w kalendarz imprez Nowego Sącza?
Tak, taki mamy zamiar, żeby jesienią, wrzesień jest miesiącem dobrym, ponieważ wracają uczniowie do szkół, to już są aktywności, w których niektóre szkoły biorą udział grupami. Całe warsztaty, jeśli chodzi o warsztaty drukarskie, warsztaty bębniarskie z opowieści różnych. Będą to warsztaty, na które mogą zapisywać się całe klasy. I ta, tak też jest. Od godziny dziewiątej do godziny szesnastej zapraszamy całe klasy do zapisywania się na te warsztaty. Jeśli wychowawca, opiekun zdecyduje się przyjść i spędzić ten czas, dysponujemy przestrzenią wokół budynku i co najmniej cztery godziny to, co, to jest aktywność, która będzie zróżnicowana i klasa, młodzież, dzieci na pewno nie będą się nudziły.
I jeszcze dwa słowa na temat tego, o czym już kilkakrotnie na tej antenie rozmawialiśmy, to znaczy odczarowywania hasła pedagogiczna, czyli jednego z członów nazwy Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej. Jesteście biblioteką pedagogiczną, służycie tym wszystkim, którzy są pedagogami, niekoniecznie z wykształcenia czy z zawodu, ale także pewno służycie pomocą rodzicom, dziadkom i tym wszystkim, którzy chcą właściwie swoje dzieci wychować, czy szukają odpowiedzi na to, jak to właściwie zrobić, ale nie tylko.
Bardzo dziękuję za to pytanie. To jest wielkie wyzwanie, ponieważ słowo pedagogiczna jest rozumiane bardzo wąsko. Zamyka się w obrębie szkoły, szkół. Natomiast wszystkie zasoby, książki, czasopisma, niezwykle bogaty, śmiem twierdzić najbogatszy w mieście zasób literatury, jeśli chodzi o pedagogikę, jeśli chodzi o wychowanie, to są książki, to są publikacje dla pani redaktor, dla pana operatora, dla mnie, dla rodziców, dla, tak jak pani powiedziała, dla babci, dla dziadka, dla wujka, który jest ojcem chrzestnym, ponieważ w naszym życiu są takie momenty, kiedy bardziej lub troszkę mniej, ale jednak jesteśmy pedagogami dla swoich dzieci, dla, dla wychowanków, dla, dla właśnie chrześniaków. Z książek mogą korzystać, z artykułów mogą korzystać wszyscy. My bardzo zapraszamy nauczycieli, ponieważ posiadamy też wiele książek z zakresu metodyki prowadzenia zajęć w szkole. Jednak cały pozostały zasób, jeśli chodzi o wychowanie, jeśli chodzi o etapy rozwojowe dziecka, jego potrzeby, Rozmowy o emocjach, sposoby rozwiązywania konfliktów, radzenia sobie z trudnymi sytuacjami, to jest wiedza absolutnie powszechna i uważamy, że wiedza, która powinna być podstawową wiedzą, którą powinniśmy się dzielić z rodzicami już obecnymi, z przyszłymi rodzicami, więc zapraszamy wszystkich, rodziców, dziadków, młode osoby, dorosłe i czekamy z zasobami.
Ja sobie też tak myślę, że bardzo mocno się, to nie, nie wiem, czy to jest właściwe słowo, ale użyję go, zafiksowaliśmy na internecie, na, na stronach internetowych, które w różnym stopniu podpowiadają choćby jak wychować, jak właściwie może na początku pielęgnować dziecko, później jak sobie radzić z rozmaitymi problemami, których no, niestety jest wiele w, w czasie wychowywania dzieci. Natomiast ten internet dzisiaj jest bardzo często zaśmiecony, więc może tutaj też taka informacja dla wszystkich tych, którzy są zainteresowani, żeby niekoniecznie, ja wiem, że to jest najprościej dzisiaj na, na wyciągnięcie ręki, na kliknięcie, ale szukać informacji nie tylko w internecie, ale też wśród fachowy, fachowej wiedzy. Ja nie mówię o podręcznikach akademickich, ale są różnego rodzaju poradniki, które pokazują, no dodają bardzo wszelaką wiedzę na ten temat. I u Was pewno też te poradniki znajdziemy takie.
Tak, opracowania z komentarzami, pisane bardzo dostępnym językiem. Jesteśmy zdeterminowani, żeby poszerzać księgozbiór. Wydajemy dużo środków na tego typu publikacje i pedagogiczne, i związane z wychowaniem, i psychologiczne. I co ważne, tego typu publikacje to są publikacje książkowe. Nie znajdziemy ich w formie audiobooków. Co, jeśli chodzi o audiobooki, serdecznie zapraszamy, gdyż też posiadamy szeroką ofertę i dostęp do, do takiej literatury, z tym, że jest to literatura bardziej rozrywkowa. Natomiast literatura związana z wychowaniem, z psychologią, to zawsze będzie książka. I to są książki, które czekają na, na czytelników. No, ale cóż, biblioteka bez czytelników to jest tylko składnica książek. I stąd ten piknik, stąd gra miejska, stąd nasze aktywności, stąd zajęcia wakacyjne, na które zapraszaliśmy i które cieszyły się bardzo dużą popularnością, żebyśmy nie byli tylko składnicą książek, tylko żebyśmy mogli służyć mieszkańcom, służyć rozwojowi mieszkańców, ale też lepszemu funkcjonowaniu rodzin, bo może odwołam się do ekonomicznych przesłanek.
Dziś to ważne przesłanki.
Tak.
Bardzo ważne.
Wiele, wielu rodziców, wiele, wielu z nas wydaje dużo środków. Oczywiście dla każdego to dużo jest więcej lub mniej, ale czasem to są naprawdę znaczące środki na korepetycje, na dodatkowe zajęcia, a okazuje się, że w wielu, w wielu przypadkach to nie byłyby konieczne wydatki. Tylko potrzebujemy zrozumieć, rodzice potrzebują zrozumieć, albo może posiąść taką, taką wiedzę, bo być może nie wszyscy posiadają wiedzę, że najpierw wybór odpowiedniej literatury, której w bibliotece pedagogicznej są tysiące książek, które możemy polecić rodzicom. I nauczyciele, bibliotekarze, którzy są doskonale zorientowani, jaką książkę, jaką literaturę po chwili rozmowy z rodzicem jesteśmy w stanie polecić książkę związaną z emocjami, z rozwojem. Tych pozycji jest bardzo dużo, więc dobór odpowiedniej literatury, przeczytanie książki z dzieckiem i co ważne, rozmowa z dzieckiem na temat przeczytanych treści powoduje, że dziecko lepiej się rozwija, ma większe poczucie własnej wartości, potrafi prezentować argumenty, potrafi brać udział w dyskusji. To wszystko to są takie umiejętności i takie kompetencje, które w szkole pozwalają dziecku lepiej się uczyć, zdobywać lepsze oceny, a bezpośrednio przekłada się to na ewentualne wydatki na korepetycje, lekcje dodatkowe. Więc zachęcamy rodziców do tego, żeby przyjść, odwiedzić bibliotekę Jagiellońska sześćdziesiąt jeden, piękny, duży budynek naprzeciwko dworca P K S. Wystarczy krótka rozmowa z nauczycielem, bibliotekarzem i otrzymają Państwo odpowiednie książki, dobór literatury. I zachęcamy do tego, żeby spędzić czas z dzieckiem, przeczytać książkę i porozmawiać o przeczytanych treściach. Zaoszczędzą Państwo pieniądze, a dziecku zapewnią Państwu fantastyczny rozwój.
I jeszcze w ramach takiego dodatkowej takiej informacji dla wszystkich uczniów, Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka to też lektury. A tak się zdarza często, że te lektury są omawiane we wszystkich szkołach w jednakowym czasie i brakuje niektórych książek, zwłaszcza jeżeli to są jakieś niedawno wprowadzone pozycje. Wy też jesteście miejscem, gdzie te lektury można pożyczyć, to raz, ale można też pożyczyć beletrystykę szeroko pojętą.
Tak, tak, zapraszamy.
Sama ostatnio korzystałam właśnie z waszej oferty, pożyczałam dzieciom książki, więc wszystkie książki znajdziemy w Pedagogicznej Bibliotece. Tak możemy zaryzykować na takie bardzo ogólne stwierdzenie.
Tak, tak, zapraszamy.
Chodzi, jeśli chodzi, ja nie mówię, że wszystkie, jeśli chodzi o tytuły, natomiast wszystkie, jeśli chodzi o tematykę na pewno.
Tak, zarówno rozrywkę, jak i książki naukowe, jak i książki rozwojowe w szerokich branżach. Biografie, z których bardzo, bardzo warto korzystać z tych treści, które tam się znajdują. I przedsiębiorca, i nauczyciel, i rodzic, I seniorzy znajdą coś dla siebie.
Nie będziemy już więcej reklamować, trzeba przyjść, trzeba się przekonać, trzeba zobaczyć, a w najbliższy weekend, może nie weekend, ale końcówka tygodnia, pierwszy dzień weekendu, czyli piątek, sobota, piknik czytelniczy, Jagiellońska sześćdziesiąt jeden przed Pedagogiczną Biblioteką Wojewódzką.
Zapraszamy Państwa i zapraszamy telewizję.
Ja dziękuję serdecznie moim gościom za wizytę w studio, widzom za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Do widzenia.